Słuchajcie, rano śniadanie, paróweczki, jajko i właśnie bekon. Dwie paróweczki, jajeczko i bekon. Na śniadanie polecam. Marcin Wójcik. Ja tak się w ogóle zastanawiam, kochani, wiecie co? Co żrą ci ludzie, którzy oni mówią, którzy zarzucają mi na przykład, że parówki jem albo cokolwiek, że w ogóle że jem. A oni żyją powietrzem. Oni nie żrą. Oni nie żrą. Parówek też nie jedzą. Innych, to ciekawe, czym oni się żywią? No nie każdy musi jeść parówki. Ale tak jest w tym śniadaniu. Bekon, parówki i jajko. W śniadaniu angielskim.